Dzień dobry, Anna Adrianowska. Witam Państwa bardzo serdecznie w piątek i zapraszam do oglądania ostatniego już w tym roku premierowego wydania Kuriera Ostrowieckiego. Remont parkingu przy Ostrowieckim Szpitalu został już zakończony. Plac postojowy jest poszerzony i uporządkowany. Na parkingu powstały 102 miejsca parkingowe, w tym 4 dla osób niepełnosprawnych.
Ponad setka bezpiecznych i wydzielonych miejsc parkingowych jest już do dyspozycji wszystkich odwiedzających ostrowiecki szpital. Po latach apeli i interpelacji składanych przez mieszkańców oraz samorządowców w końcu udało się przełamać impas i przed budynkiem lecznicy powstał parking z prawdziwego zdarzenia. W trakcie prac znikł zagajnik i niestety kilka sosen, ale dzięki temu to miejsce jest uporządkowane, a auta mogą płynniej się przemieszczać. Inwestycja już służy mieszkańcom, za co wszystkim, którzy się do tego przyczynili, na ostatniej sesji podziękowała starosta.
Udało nam się wykonać inwestycję, parking koło szpitala. I tutaj z tego miejsca publicznie muszę podziękować prezydentowi miasta, panu Jarosławowi Górczyńskiemu i Radzie Miasta za przekazanie terenu, ale także państwo przyjmowaliście dotacje, bo udało się zrobić jeszcze kawałek drogi do SOR-u, także ten teren wreszcie ma wygląd. Dziękuję też firmie MPRD, bo pomimo trudności, no, gdzie odwiedzający zostawiali na terenie inwestycji swoje samochody, udało się to wykonać i po prostu naprawdę się poprawiła w tym rejonie komunikacja. Jeszcze raz dziękuję panu prezydentowi i Radzie Miasta Ostrowca za zrozumienie tej całej sytuacji. Również jest konsumowana już na ostatnim etapie dotacje, której udzieliło miasto Ostrowiec, ale i także sąsiednie gminy. Za to będziemy osobno również dziękować, bo szpital tutaj praktycznie wykonał tą dotację.
Przypomnijmy, że ten wieloletni impas spowodowany był przede wszystkim brakiem porozumienia pomiędzy powiatem a gminą, która jest właścicielem gruntu przed szpitalem, na którym zlokalizowano parking.
Polski Czerwony Krzyż podsumował realizację projektu, który był realizowany przez ostatnie 2 lata w świetlicach środowiskowych. Wzięło w nim udział ponad 100 dzieci. Wsparcie uzyskali również rodzice.
Mamy przedstawicieli edycji. Proszę, dyplom dla Was, dla mistrzów gotowania.
Takim miłym akcentem, a więc wspomnieniami i dyplomami za wyjątkowe umiejętności, aktywność czy zdolności, podsumowano projekt Wszechstronny Rozwój Gwarantem Sukcesu, prowadzony przez Ostrowiecki Oddział Polskiego Czerwonego Krzyża, a także Fundację Centrum Europy Lokalnej.
Projekt miał umożliwić uczestnikom rozwijanie swoich talentów, szlifowanie zdolności, a także zdobywanie zupełnie nowej wiedzy.
Ten projekt to tak naprawdę ponad 7 tysięcy godzin warsztatowych, 12 warsztatów, podczas których robiliśmy z dzieciakami najróżniejsze rzeczy, tak żeby rozbudzić ich ciekawość świata, no i tak, żeby każdy mógł znaleźć coś dla siebie. Także uczyliśmy się zdrowo gotować, dbaliśmy o swoją sprawność fizyczną podczas zajęć fitness, mówiliśmy o bezpieczeństwie i pierwszej pomocy, ćwiczyliśmy matematykę i obserwowaliśmy niebo w ramach kosmicznej matematyki. Uczyliśmy się prawidłowo posługiwać językiem polskim, majsterkowaliśmy, także ponad 12, dokładnie 12 warsztatów z bardzo różnej tematyki. Poza tym wszystkie dzieci zostały objęte pomocą psychologiczną.
Ponieważ program był skierowany do dzieci, pomyślano także o rozrywkach i atrakcjach, jakie można realizować w wolnym od nauki i dodatkowych zajęć czasie.
Były też takie momenty, gdzie bardziej rozrywkowo do tego podchodziliśmy. W ramach projektu odbyły się dwie wycieczki, jedna do Kielc, do Muzeum Kultur, bo mówiliśmy też w ramach tego projektu o tolerancji. Zwiedziliśmy też świat w Parku Miniatur w Krajnie. Były wyjścia do kina, zorganizowaliśmy dwa festiwale kulturowe, gdzie dzieciaki mogły po pierwsze pokazać swoje talenty, a po drugie poznawaliśmy po prostu świat z troszeczkę innej strony. Także myślę, że dużo fajnych wspomnień dla tych dzieci, które tutaj są.
W programie uwzględniono także wsparcie dla dorosłych, a więc rodziców, którzy mogli korzystać z porad specjalistów.
Chcieliśmy wesprzeć również rodziców, także chętni rodzice mogli razem z dziećmi uczestniczyć w niektórych warsztatach, czy skorzystać z pomocy prawnej, czy psychologicznej. Dzisiaj będziemy ten projekt podsumowywać, będziemy dziękować naszym trenerom, wolontariuszom. Będziemy oglądać zdjęcia i wspominać, jak to przez te 2 lata było, bo jednak dużo się wydarzyło.
A najlepszą okazją do podsumowania tej dwuletniej przygody jest oczywiście przedświąteczny okres, tak lubiany przez dzieci.
Spotkanie mikołajkowe, bo wiadomo, że jesteśmy w okresie przedświątecznym. Tutaj bardzo dziękujemy młodzieży z trzeciego Liceum Ogólnokształcącego i oczywiście dyrekcji za to, że nas tutaj dzisiaj ugościła. Natomiast młodzież przygotowała krótkie przedstawienie takie mikołajkowo-świąteczne, które oczywiście zakończy się wizytą Mikołaja i rozdawaniem prezentów.
W trwającym 2 lata projekcie uczestniczyło 115 dzieci, które są podopiecznymi 8 świetlic środowiskowych prowadzonych przez Polski Czerwony Krzyż.
W okresie świąt dzieci w placówkach oświatowych przygotowują piękne jasełka. Prezentują je nie tylko swoim kolegom, ale również zaproszonym w tym dniu rodzicom.
Dzieci z przedszkola i szkoły specjalnej Promyk przygotowały jasełka. Takie coroczne przedstawienia to już tradycja w tej placówce oświatowej.
Bardzo czekaliśmy na to wydarzenie, dzieci bardzo długo się przygotowywały i nie mogły się już doczekać. Zawsze się cieszą, bo widownia jest też wyjątkowa, bo zawsze przychodzą rodzice, dziadkowie, więc dla nich to jest naprawdę ogromne wydarzenie i dla nas zresztą też.
Witam Ciebie, królu, urodzony w żłobie.
Gwiazda prosto mnie do ciebie, złoto w darze ci przyniosłem, dzieciąteczko w żłobie.
Ja ci przyniosłem kadzidło wodne i pachnące, by cię uczcić dziecię Boże na sianku leżące.
Przygotowania do jasełek trwały ponad miesiąc, tak? Każdego dnia dzieci przygotowały się właśnie do tego przedstawienia świątecznego i my właśnie już staraliśmy się wcześniej wprowadzać nasze dzieci w ten nastrój świąteczny, bożonarodzeniowy, tak? Nasze dzieci codziennie właśnie wykonywały jakieś ozdoby świąteczne, tak? A to łańcuchy choinkowe, jakieś bombeczki, stroiki, żeby właśnie czuć ten nastrój świąt.
Jezus malusieńki leży wśród stajenki, płacze zimna nie dała mu matusia sukienki. Płacze zimna nie dała mu matusia sukienki. Bo uboga była, rąbek z głowy zdjęła, w którym dziecię owinąwszy, siankiem je okryła. W którym dziecię owinąwszy, siankiem je okryła.
Uczymy się kolęd, uczymy się różnych wierszy, właśnie pastorałek, tak? Dzieci uwielbiają, bo cieszą się, że tutaj przyjdzie rodzic. My też bardzo stawiamy na integrację dziecka, rodzica, tak, babci, dziadków i właśnie zawsze zapraszamy na takie uroczystości całe rodziny, po prostu, żeby razem wspólnie świętowali.
We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. Good tidings for Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Świąteczne przedstawienie przygotowały również dzieci z przedszkola Pajacyk. Jasełka zostały zaprezentowane na scenie w osiedlowym domu społecznym Malwa.
W warsztacie terapii zajęciowej na osiedlu Pułanki zostało zorganizowane spotkanie wigilijne. Do wspólnego biesiadowania oraz obejrzenia jasełek w wykonaniu uczestników warsztatów organizatorzy zaprosili gości, rodziców i opiekunów podopiecznych tej placówki.
Ostrowieccy strażacy uratowali mężczyznę z płonącego mieszkania przy ulicy Iłżeckiej. W czwartek o godzinie 13:05 strażacy dostali sygnał, że pali się na parterze czteropiętrowego bloku. Gdy na miejsce przybyły pierwsze jednostki straży pożarnej, dym wydobywał się już z okien mieszkania. Zadymienie było bardzo silne, a z informacji, jakimi dysponowali strażacy, wynikało, że w środku może znajdować się człowiek. Strażacy weszli do mieszkania i wynieśli z niego mężczyznę. Przytomny został przekazany pod opiekę załogi pogotowia. Po około 15 minutach pożar został ugaszony i strażacy zaczęli wietrzenie pomieszczeń. Rozlosowano pary 1/16 Pucharu Polski w piłce ręcznej. Szczypiorniści KSZO zmierzą się z drużyną Azoty Puławy.
W drodze do 1/16 rozgrywek Pucharu Polski KSZO wyeliminował Olimpię Piekary Śląskie i Tytanów Wejherowo. 26 stycznia w Ostrowieckiej Hali zmierzą się z jednym z najbardziej utytułowanych zespołów polskiego szczypiorniaka, drużyną Azoty Puławy. Jest to wielokrotny brązowy medalista Mistrzostw Polski, a obecnie zajmuje czwarte miejsce w rozgrywkach Ekstraklasy.
Zarząd Spółdzielni Mieszkaniowej KRZEMIONKI uprzejmie informuje, że 24 grudnia Wigilię spółdzielnia będzie czynna do godziny 12. Natomiast 27 grudnia w piątek spółdzielnia będzie nieczynna. Ewentualne usterki w mieszkaniach należy zgłaszać pod numerem telefonu 508 197 623. I tym komunikatem kończymy dzisiejsze wydanie Kuriera Ostrowieckiego. Ja jeszcze w imieniu całej redakcji chcę złożyć Państwu najserdeczniejsze życzenia świąteczno-noworoczne, oby przebiegał ten czas w miłej, rodzinnej atmosferze, a my spotykamy się już w nowym roku. Do zobaczenia.